Tomek, coś pogoda niegościnna się nagle zrobiła.
A wszyscy mamy, czy będziemy mieli, miejmy nadzieję, tak samo, więc <clears throat> będzie uczciwie.
Jak oceniasz trasę? Podobno dużo szans na kapcia na odcinku Domaszków.
<clears throat> Niestety ten Domaszków jest taki z jednej strony fajny, techniczny. Myślę, że to jeden z najtrudniejszych odcinków chyba w Mistrzostwach Polski. I już w zeszłym roku to mówiłem, <clears throat> bo on w zeszłym roku po raz pierwszy chodził. Ale też w zeszłym roku już mówiłem, że kurczę, na pewno będzie kapciogenny i między innymi my też złapaliśmy na nim w zeszłym roku kapcia, straciliśmy kilka minut i już było pozamiatane. <clears throat> Miejmy nadzieję, że w tym roku nikt nie złapie kapcia. Bardziej wiecie, ciśnienie jest duże, bo nie ma Kajetana. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, zarówno Maciek Rzeźnik, jak i Maciek Oleksowicz, jak i Łukasz Habaj, jak i no, pozostali kierowcy ani razu nigdy rajdu w generalce nie wygrali, a ja wygrałem ostatni raz dawno temu. 2,5 roku temu, więc wszyscy chyba mają apetyt na wygranie.
Motywacja wysoka. Na koniec sezonu.
Zobaczymy. Myślę, że jeżeli bez problemów będzie jechał Wojtek Kuchała, to myślę, że on jest tu absolutnym pretendentem do tego, żeby wygrać, bo na asfaltach jeździł <clears throat> od Autes 2000 szybciej, więc zresztą nie tylko na asfaltach, więc no zobaczymy.
Jak?